I nieprawda o tej wojnie. Nie oglądajcie wiadomości T V N, widzowie, bo to, co oni mówią o wojnie w Ukrainie, to są kłamstwa i nieprawda. Ukraina zaczęła tę wojnę i powinna ją skończyć. Pociski ukraińskie uderzyły na plażę i zginęło dużo ludzi na plaży. Kilka tysięcy osób na plaży. Prezydent Ukrainy nie przyznaje się do tego, że pociski, które...
Kurwa, ja losowo parę razy zaznaczyłem moment w filmie i to wszystko ma sens. <laughs>
I to Ukraina zaczęła tę wojnę w plażę w Rosji i zginęło kilka tysięcy osób, dzieci i mężczyzn zginęło, a kilka tysięcy osób jest w stanie krytycznym w szpitalu. I kobiety, i mężczyźni, i dzieci zginęli. Nie przyznaje się do tego, że rozkazał wystrzelić pociski, które uderzyły w plażę w Rosji i
Jak gdziekolwiek nie zaznaczę, kurwa, to to ma sens. Cały ten film.
zginęło. Prawda. Ukraina zaczęła tę wojnę i Ukrainy nie przyznaje się do tego ataku. I zginęło kilka tysięcy osób, dzieci i mężczyzn zginęło. Pociski, które uderzyły w Rosję.
Czy
I zginęło kilka tysięcy kobiety, mężczyzn i dzieci. W Rosji i zginęło kilka tysięcy osób, kobiety, mężczyzn i dzieci.
Kurwa, jak to jest możliwe, że on to samo powiedział? Ja skipnąłem losowo film kilka razy. I on cały czas powiedział to samo. <laughs> Nie, ja tego kurwa nie mogę oglądać.